Andrzej Troczyński, kanał Pilarz.org. Dzisiaj chciałem Wam pokazać skrzynię i olej, który używamy do zalewania skrzyń. Jest to olej Peerlessa. Oryginalna butelka, do skrzyni wchodzą prawie całe dwie butelki. Tutaj widzicie, mamy skrzynię już przygotowaną, będziemy ją zalewać, tą skrzynię. No i wsadzimy do traktorka i zobaczymy, jak działa. To na razie tyle. Do zobaczenia. Zapraszam na kolejne nasze filmy. Pozdrawiam. Pilarz.org.